Dobra, ale dosyć tej teorii, trzeba zarabiać pieniądze. Bierzemy się za montaż. Podwaliny są cofnięte względem zewnętrznej krawędzi okna 1,5 cm, ponieważ będziemy montować również żaluzje fasadowe. I jak widzicie, tutaj nie ma żadnego ocieplenia. Zastosujemy matę alutermo, żeby te nadproże docieplić. Najpierw sprawdzamy sobie na dolnym ramiaku, czy mamy około 1,5 cm. Tutaj jest. Tutaj jest. Zobaczymy sobie, jak wychodzi nam pion. 4 mm do środka. 4 mm do środka, a tu już mamy 14 mm. Więc co w tej sytuacji? Wysuwamy okno dołem jeszcze bardziej. No. Sprawdzimy sobie. 14 mm. Włączę dźwięk, żebyście słyszeli, że jest pion. Sprawdzimy sobie drugą stronę. Tu około jest. I tutaj 2 mm na zewnątrz. Sprawdzamy sobie jeszcze raz. 2 cm, trochę za dużo. Dobra, tu cofniemy. 18. Sprawdzimy sobie od strony wewnętrznej jeszcze. Tutaj od środka i od zewnątrz jest dosyć krzywo. 18, 18. Jeżeli ruszaliśmy dolną ramą, wysuwaliśmy ją, sprawdźmy jeszcze raz poziom. Ja akurat sprawdzę sobie to niwelatorem. Jest petarda. Sprawdzimy sobie teraz przekątną okna. Również niwelatorem 15. 15. Mamy już ustawioną ramę wypoziomowaną, przekątna oraz piony. Bierzemy się za mocowanie mechaniczne.